Dobra.
O, postawił warda tą.
Let's go. Trzeba wygrać to promo, bo... Ile można? Ile można? Może win ratio podbiłem znowu? Właśnie. Będzie teraz na złoto? A jest! O kurwa, nie sprawdziłem, co grałem. Senna trzydzieści osiem procent win ratio <laughs> i Jakub Turewicz czterdzieści osiem procent.
Przyjaciele, ja na... Pan Jakub Turewicz.
Przyjaciele Jana Pawła drugiego, tak jest. Rodzyna. Trzeba to wygrać, ale będzie clickbait.
czterdzieści.
O. W ogóle Rengar na topie.
Top lane'owy Rengar.
No.
Dobra, minionie, kurwa.
S-Club. To jest kolejny Ekko w dżungli. Tego Dark Harvesta się gra teraz. Jest full bomba. I nie wiem, czy ta M F K mi skillowała. Nie.
Halo?
O, w końcu
Hello.
Hello.
gramy tego?
Stachu, to grasz?
No, ta, ta, ta.
Właśnie. A Mikuś?
Mikołaj śpi.
Ojej.
Uuu.
Oj.
A ty siora?
Ja sobie gram w Simsy na razie.
Dobra, full tryhard.
Dobrze, dobrze.
Jak na Jakuba Turewicza to...
Gracie na Kubona?
A chłop ma nick Jakub Turewicz. <laughs>
Ale to Kubon ma taki na P O na, na tym.
No ale nie miałby czterdzieści osiem procent win ratio. <laughs>
Może by miał.
Nic nie wiadomo.
Może. No. Patrząc, że gra na midzie i gra Sylasem. X D. To może, może.
Zaraz powiem. Kubonion, gdzie jesteś?
Kubon nie streamuje. On miał, ale nie wiem, czy on to miał na iście, czy na łeście. Poza tym raczej by... Chociaż w sumie to jest jakieś platyna elo, to mógłby z tego startować. No, startować czterdzieści osiem procent raty też jest różnica.
A, tu lecy, lecą.
Eko tutaj. Patrz, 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 widzisz?
O, ja się... Yy, znaczy ja nie mam H P. Ja się wywalam. U, żyję, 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 żyję. Nie żyję.
A godzinę temu streamował.
No Kuba się streamował, bo on z overem nawala przecież.
Godzinę temu był aktywny.
Może coś gra.
Może se teraz na iściku pyka.
<laughs> Pewnie.
Kajsa nie schodzi.
No bo on miał Jakub Turewicz.
Nie, bo ona się nawalała z botem. Wiem, że miał. Nie wiem, nie wiem.
I on nie miał tam bez żadnych, wiesz, przeróbek, nie?
Przyjaciele Jana Pawła drugiego w nazwie drużyny?
<laughs>
Nie zdziwiłbym się, gra z papieżem.
Wiem, że gra z papieżem.
Hmm.
Nie ma nikt wjeżdża biała mewa, ale...
No, tfu.
A co ty chciałeś?
Szpatułka.
Wjeżdża biała mewa.
Very nice.
Dziura lewa. Więcej nam nie trzeba. Nie zdziwiłbym się, gra z papieżem.
<laughs> Wiem, że gra z papieżem. Heh, robię szybkiego klipa na streamie lul. You are so good! Thank you. Skitowanie, nie, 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 nie. Pod towerkiem, najgorzej.
Zhitowanie.
Nie wiem, czy to... Nie, niemożliwe. Platyna w S siedem, osiem i dziewięć.
Mm. Nie, nie, nie. Co to za build na M F-kę? Miecznik normalnie. A, wojownik z Metina. Kurwa nam... Do M dwa wypierda... A, nie masz. <laughs> Albo na orki. Nie, nie, nie. Dobra, nie wiem, nic nie zrobię na tym bocie. Jest tak nudna linia.
Zjebany.
O Jezusku.
Tu gdzieś podchodzę.
Nie, zdżukowałem tego Sylasa. Widziałem, że leci. Ale to i tak będzie Worf. No, no Worf jeszcze Shen zerkował. G, mimo. Ale no nie zdżukowałem, nie zdążyłem. Odsunąłem się, zabrakło.
Inferno Ranger.
Gromp enemy team stop.
Ciekawe, ciekawe, Grzesiu.
Dobra, ale ta Leona jest nie do zabicia.
No.
Kup ma jeszcze Leonę na level dwa.
Dobra, bierzemy ten tower.
Kindred, ale ja nie tego pana. Tego. Tak. I tak.
No, Rengara nie ma. I bota nie ma. A ja mogę nie używać, kurde.
Chłop już ma dwadzieścia golda.
No, ja w tamtej gierce to ja w dwa dwa to już mi się akurat siadły te postaci mi dużo siadło.
Godlike.
Dobra, ale jak on ma trzy postaci na D, to ja nie mam szans.
I znowu. M F K Flash.
Gonią go robale.
Um. A po prostu uciekaj tam Kajsą, nie, nie bij się z nimi. Przecież jakbym biegł obok niej.
Prawie mnie z...
Ona i tak zone-shotowała. Dobra, no mogłem przeżyć. No, nie mogłem.
Jezu, mnie prawie zajebał.
Hmm. O Jezus. Co to jest za Rengar? On się z...
To jest Rengar Dekara. To będzie Rengar e, ze Steel Visage'em, z Zonią G A.
A, Fisper.
I prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie miał i Zonię, i...
Ła, tylko żeby jej nie z...
I... Znaczy i tak whatever, bo oni tak.
Nie no, to jest taki Rengar, który ma agro zbierać.
A.
Tylko że to działa, to nie wiem. Czy ten gość jest wystarczająco dobry, żeby to grać?
Jesteśmy w platynie. Raczej nie.
No raczej nie, dlatego mówię.
<laughs> Wladimir build na Rengarze.
Dobra.
Lul. Jeszcze Shena, którego on bije. O Jezus, nie zadałem playa.
Hmm. To my chcemy coś...
No, chcemy.
No tak, już ma księżyce.
Mm.
Wartownicy.
W rolu była, no to wziąłem. Tylko no, moja pierwsza, na pierwszym poziomie Leona nie ma. Chociaż w sumie. Nie, nie ma szans.
O, Sylasik. Wow.
Aaaa!
You really?
Dlaczego go tak wyjebał?
Chłopce robi kurwa Bolivera Kerry z Ginzuma.
Do...
Nie spodziewałem się, że mnie zerkuje akurat.
Ja też nie.
Myślałem, że będzie chciał w ciebie.
No ja też.
Ała, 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 ała. O, Rengar leci. Że... Jak ja go nie odepchnąłem? Ale jestem oskamowany przez grę właśnie. Co to było? On powinien wrócić za tamtą ścianę. Stał Fleja w momencie skoku. Aha, czyli matematycznie powinien wrócić. Fa- fajny czempion. Z bazy byś go prawie zabił. Jeszcze Aeri było widać jak leci. I bomba wysadziła. Piu! Tak było, nie zmyślam.
Tak było, tak było.
Mhm.
Rozsyłam hify, gdzie...
Mm.
No i się cofam sobie. To zgarniam farmę i spier...
O Jezu, Jezu! U! Najgorszy. Gorzej się nie dało tego zagrać. Mm, trzech top. <laughs> I co wy tu chcecie zrobić, powiedzcie mi? Co to?
Już tam idę, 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 idę.
A, bo F F.
A, oni się poddali. Dobrze.
A to najlepiej na świecie.
Kto się poddał?
Enemy teamek.
Kubon się poddał.
Kuban. F F-a dał.
O, proszę bardzo, instant, instant feedback report!
Jest, feedback. No, za tamtą tego mastera.
<laughs> Tego mastera.
Dobrze.
Czarna